Jesteśmy w trakcie trzeciego kwartału 2023 roku, zatem zapraszam na trzeci, a zarazem przedostatni materiał z serii Top najbardziej opłacalnych smartfonów, które możemy kupić w 2023 roku. Moi drodzy, zaczynając od samego początku, jeżeli ktoś z Was oczekuje zmian względem kwartału drugiego, bądź jak to woli Q2 2023, to te zmiany jak najbardziej zostały wprowadzone. Natomiast absolutnie nie możemy tutaj mówić o jakichś ogromnych, drastycznych różnicach względem tego, o czym mówiłem Wam około 2 miesiące temu. Jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda tego typu materiał na moim kanale, zaznaczam, że do wyboru telefonów mam przygotowaną klasyfikację, według której się kieruję i według której zestawiam dla Was telefony. Zatem jak klasyfikuję telefony? Po pierwsze, bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie telefony nowe z polskiej dystrybucji. Po drugie, telefony, z którymi choć trochę miałem styczności. Nie wszystkie recenzje pojawiły się na kanale, natomiast z każdym telefonem, o którym dzisiaj będę mówić, jak najbardziej dłuższą bądź krótszą styczność miałem. Stanowcza większość urządzeń, o których dzisiaj będę mówić, jak najbardziej została w pełni zrecenzowana na tym kanale, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany szczegółową specyfikacją i moją opinią na temat konkretnego modelu, to wystarczy na YouTubie wpisać sobie konkretny model telefonu oraz frazę nieantyfan i najpewniej taki materiał znajdziecie. Jako przedostatni podpunkt zaznaczam, że do przygotowania tego materiału nie zmusił mnie żaden producent i nie ma żadnej współpracy pomiędzy mną a jakimkolwiek z producentów smartfonów. No i ostatnie, z racji tego, że ceny urządzeń i wszystkiego, co nas otacza, trochę podskoczyły, więc ostatecznie moim zdaniem w 2023 roku, jeżeli szukamy tego najbardziej opłacalnego smartfona w danym segmencie cenowym, powinniśmy się trzymać kwoty od 1000 zł do maksymalnie 4000 zł. Powiem Wam też, zauważyłem taki dziwny trend, że coraz mniej producentów wypuszcza jakieś sensowne, dobre, nowe telefony poniżej 1000 zł. Naprawdę ciężko mi jest jednoznacznie polecić jakiś telefon za 600, 700, 800 zł, bo jednak ta półka cenowa cały czas rośnie. Zauważmy proszę, że jeszcze kilka lat temu za flagowca mogliśmy wydać 4, 4,5 tysiąca złotych, a jeszcze wcześniej flagowce kosztowały po 2800, 2900, zbliżając się do kwoty 3000 złotych. Na ten moment flagowce, o których oczywiście dzisiaj nie będę mówić w materiale, kosztują po 6, 7, 8, 9 tysięcy złotych, więc oczywiście to nie jest ta półka na ten materiał. Tak jak mówiłem, trzymamy się kategorii od tysiaka do maksymalnie 4000 zł. No i jeszcze na szybko zaznaczę, że mimo iż darzę dwa telefony ogromną sympatią, a nawet trzy telefony, ich już w zestawieniu nie będzie, ponieważ no z perspektywy lat te telefony zaczęły się już starzeć i ciężko mi polecić urządzenie, które ma na przykład już 3-4 lata, aby kupić je W takiej kategorii opłacalnych i żeby móc przyjemnie i komfortowo korzystać z tego telefonu przez najbliższe 2-3 lata. Więc na liście, mimo mojej ogromnej sympatii do tych telefonów, nie pojawi się iPhone 11, nie pojawi się Samsung Galaxy S20 FE 5G oraz nie pojawi się Google'owy Pixel 6a, którego moim zdaniem godnie zastąpił tegoroczny Pixel 7a. Zaczynamy od telefonu za 1099 zł. Jeżeli chodzi o recenzję tego urządzenia, nie przygotowałem, natomiast w cenie lekko ponad 1000 zł otrzymujemy ekran 6,6 cala, 50-megapikselowy aparat, możliwość nagrywania filmów Full HD, Snapdragona 695 wraz ze wsparciem 5G, pojemną baterię 5000 mAh, no i oczywiście mówimy tutaj o Motorola Moto G82. Ja też starałem się w internecie trochę zapoznać z opiniami użytkowników i stanowcza większość klientów z tego takiego stosunkowo taniego telefonu jest zadowolona, więc jeżeli szukasz telefonu za około 1000 zł, jak najbardziej na Moto G82 gorąco zachęcam spojrzeć. Drugi telefon, coś w kwocie około 1400 zł, o którym jak najbardziej materiał przygotowałem, który chyba nawet w ostatnim materiale się nie pojawił, ale uważam, że warto jest o nim przypomnieć, mianowicie Motorola Edge 30 Neo. Znowu Snapdragon 695, wsparcie 5G, aparat 64-megapikselowy, przekątna dosyć sensowna, bo 6,28 cala. Ogólnie jeżeli chodzi o wyświetlacz, absolutnie tutaj nie mamy żadnych zastrzeżeń. Jeżeli ktoś jest zwolennikiem Motorola, jeżeli ktoś chce dać szansę Motorola, to myślę, a nawet jestem przekonany, że Motorola Edge 30 Neo w dalszym ciągu spełni pokładane w niej nadzieje. Kolejny telefon, o którym przygotowałem materiał wraz z jego droższym bratem, mianowicie Samsung Galaxy A34. Telefon do kupienia w bardzo podobnej cenie do wcześniej wspomnianej Motorola. Oczywiście wyższa częstotliwość odświeżania, ekran AMOLEDowy, aparat 48-megapikselowy z możliwością nagrywania filmów 4K, 6 bądź 8 GB RAM, 5000 mAh bateria oraz o dziwo całkiem solidny procesor Dimensity 1080. Jeżeli szukasz telefonu coś za około 1500 zł, a jesteś zwolennikiem bądź jesteś przyzwyczajony do Samsunga, jak najbardziej na Galaxy A34 możesz zwrócić uwagę. Kolejny telefon w kwocie około 1700-1800 zł, telefon, który możecie kupić i być z niego zadowolony. Również materiał na temat tego urządzenia się pojawił, mianowicie Poco X5 Pro. 4K, aparat główny 108 megapikseli, Snapdragon 778G 5G, bateria 5000 mAh. Bardzo fajna konstrukcja, bardzo fajna stylistyka. Jeżeli znowu jesteś przekonany do Xiaomi, niejednokrotnie nie zawiodłeś się na tej marce, bo nie ukrywajmy, w ostatnich latach Xiaomi wiodło przeogromny prym w Polsce i w dalszym ciągu jest w czołówce, no to jestem przekonany, że również warto jest spojrzeć na to urządzenie. Następny telefon to brat wcześniej wspomnianego A34, czyli taka dokoksowana wersja A34, czyli A54. Telefon możecie kupić coś w granicach 2000 zł, a w ramach niego otrzymujecie oczywiście wysoką częstotliwość odświeżania z ekranem AMOLED, przekątna 6,4 cala, 50 megapikseli aparat, możliwość nagrywania filmów 4K, Exynos 1380, bateria 5000 mAh. W razie czego, jeżeli chcielibyście się zapoznać z porównaniem A34 oraz A54, to gdzieś tutaj pozostawiam link, gorąco zachęcam zapoznać się z tym.
Bo zmiany są, natomiast to też nie są jakieś ogromne zmiany, dla których powinieneś wydawać więcej na A54, albo w drugą stronę mógłbyś równie dobrze kupić telefon tańszy. Kolejny telefon w segmencie już powyżej 2000 zł, ostatnio omawiany dosyć niedawno, bardzo dobry, solidny telefon od Realme. Krótko mówiąc, Realme 11 Pro Plus. Telefon z aparatem aż 200 megapikseli, możliwość nagrywania filmów 4K, procesor Dimensity 7080, bateria 5000 mAh, wysoka częstotliwość odświeżania, oczywiście ekran AMOLEDowy, bardzo duża prędkość ładowania. Jeżeli oczekujesz od telefonu, cóż, takiego w jakimś tam stopniu bycia kompletnym, a nie chcesz przekraczać kwoty 2500 zł, Realme 11 Pro to po prostu dobry telefon. W sensie plus. Telefon w bardzo podobnej półce cenowej, również w granicach 2300, 2400 i tutaj mamy dwie opcje do wyboru. Wszystko jest zależne od tego, czego oczekujecie. One są bardzo do siebie podobne, natomiast są jakieś tam różnice pomiędzy długością czasu pracy działania na baterii, a przynajmniej część użytkowników mi o tym mówi. Ja nie odczuwałem jakichś drastycznych zmian, ale być może wszystko wynikało to z tego, że ja w głównej mierze korzystam z telefonów pod Wi-Fi, mianowicie Pixel 7 albo Pixel 7a. Jeżeli miałbym polecać z tej dwójki, bo znowu wszystko jest zależne od tego, w jakiej cenie jedno bądź drugie urządzenie traficie, poleciłbym siódemkę, o której również przygotowałem dedykowany materiał. Czyściutki Android, wieloletnie wsparcie aktualizacjami oraz poprawek, ekran 90 Hz AMOLED, procesor Google Tensor G2, aparat 50 megapikseli, możliwość nagrywania filmów 4K oraz bardzo dobry software, jeżeli chodzi o zdjęcia. Jeżeli szukasz telefonu na kilka lat, chcesz mieć pewność aktualizacji, lubisz Androida, Pixel 7 dla mnie sztos. No i jedyne urządzenie dla zwolenników firmy z Cupertino. Jeżeli chciałbyś kupić swojego pierwszego iPhone'a i nie chciałbyś, żeby to telefon był na pół roku, na rok, no to myślę, że jeżeli już miałbyś patrzeć na taki złoty środek kupowania iPhone'a, to takim kompletnym optimum, nawet może i minimum, bardziej optimum, to iPhone 12. Oczywiście telefon różni się od wszystkich innych telefonów, od konkurencji, natomiast jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do iOS-a, jeżeli ktoś ma już zbudowany ekosystem, myślę, że iPhone 12 będzie dla niego ciekawym rozwiązaniem. Na pewno jeszcze kilka lat wsparcia aktualizacjami, w dalszym ciągu wydajny procesor A14 Bionic, aparat 12-megapikselowy wraz z obiektywem ultra szerokim, możliwość nagrywania filmów 4K oraz bardzo sensowna przekątna 6,1 cala w technologii OLED. No i ostatnie dwa telefony. Jednym z najmniejszych i najlepszych telefonów, chyba nawet najlepszym małym telefonem, jaki aktualnie możemy kupić, to oczywiście jest Zenfone 10, o którym również niedawno przygotowałem materiał. Jednak biorąc pod uwagę różnicę pomiędzy Zenfonem 10 a Zenfonem 9, to myślę, że w dalszym ciągu lepiej jest wybrać zeszłoroczną dziewiątkę. Mamy wyższą częstotliwość odświeżania, mamy dobrego Snapdragona 8 Plus generacji pierwszej, mamy 50 megapikseli aparat, mamy możliwość nagrywania filmów w 8K. Bardzo sensowny rozmiar, bo poniżej 6 cali, 5,9 cala, jako jeden z nielicznych już producentów dodaje ładowarki do zestawu. Powinniście spojrzeć na takowego Asusa.
Ja wiem, że on w Polsce może nie jest popularny, ale to po prostu dobry smartfon. No i na koniec telefon, który musi się zmieścić w kwocie 4000 zł i na pewno się zmieści, a to za ile go ostatecznie kupicie będzie znowu zależne od wielu czynników, czy kupicie go w sklepie X, kupicie go w sklepie Y, czy dostaniecie do niego jakieś dodatkowe rabaty, jakieś upusty, jakieś zniżki oferowane od Samsunga. W dalszym ciągu, moim zdaniem, tylko i wyłącznie moim. Wiadomo, ile ludzi, tyle opinii. Najbardziej opłacalnym telefonem jest telefon kompletny, jakim jest mały Samsung Galaxy S23. Oczywiście, jeżeli traficie na lepsze ceny, możecie ten sam model wybrać, tylko w wersji z plusem. Bardzo, bardzo dobry telefon. Telefon posiada dosłownie wszystko. Głośniki stereo, wysoką częstotliwość odświeżania, dobry ekran, certyfikat IP68, Snapdragona. Tego też nam przez wiele lat brakowało, kiedy narzekaliśmy, że w Polsce mamy Exynosy zamiast Snapdragonów. No jest to telefon naprawdę kompletny i jedyny element, który dla osób, które więcej korzystają z telefonu i może być problematyczny, to że bateria w mniejszym bracie nie jest tak dobra, a przynajmniej tak mi się wydaje, jak w modelach większych. Ale poza tym to naprawdę kompletny i bardzo, bardzo wartościowy smartfon i jak najbardziej, zresztą możecie sobie zobaczyć porównanie z iPhone'em 14 Pro albo samą recenzję tego urządzenia. Ja jak najbardziej ten telefon polecam. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko tak mniej więcej, a nawet bardziej więcej niż mniej. Przedstawia się moja subiektywna lista 10 najbardziej opłacalnych smartfonów, które możemy kupić w trzecim kwartale 2023 roku. Myślę, że czwarty kwartał to już raczej wiele urządzeń nie będzie, więc w czwartym kwartale zestawimy jeszcze te wszystkie potencjalne nowości, które mogą się pojawić w trzecim, pod koniec trzeciego kwartału. No i gdzieś myślę, że listopad, grudzień pojawi się ostatnia topka. Przypominam również o trwającym konkursie na dofinansowanie 1000+ organizowanym przeze mnie na sierpień, w ramach którego macie możliwość kupienia wybranego przez siebie produktu, a ja wybieram jedną z osób, która otrzymuje ode mnie dofinansowanie 1000+ do zakupu w sklepie Komputronik. Link do konkursowego filmu pozostawiam na koniec tego materiału, a tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!
I follow only gold rings.